Warszawianin. W jego narożniku Przemysław Saleta, kolega, przyjaciel i trener. I Adam Kozłowski, jeden z najlepszych polskich sędziów. I proszę Państwa, Robert Gacek, przeciwnik Marcina. Już raz spotkali się w ringu, zwyciężył oczywiście Marcin Najman. Mamy nadzieję, że i w tym pojedynku będzie podobnie. Psychicznie stara się wywrzeć presję niepotrzebnie. Niepotrzebnie, bo powinien pokazać swoją umiejętność, czy swoje umiejętności w czasie walki po rozpoczęciu, kiedy zabrzmi gong. I czekamy na pierwszą rundę. Jest gong. No i popatrzmy. Pierwszy zwód tułowiem, lewy prosty, ale Gacek ma dłuższy zasięg ramion. Atakuje lewym. Zwód tułowiem, no. Zobaczymy, czy odpowie Marcin też na ten atak. Dobra obrona. Przygląda się, gdzie jest jakaś luka. Powinien zbić ten lewy prosty albo zastosować lewy spotkaniowy. Tak jak przed chwilą. Lewy. Lewy w tułów. Ładna obrona przed prawym. No, odważnie zaczął Robert Gacek. Dwa lewe. Lewy prosty. Atak. Lewy prawy. I tak troszeczkę z asekuracją. Marcin odskoczył. Jakby obawiał się, że Gacek zaatakuje i zaatakował. No nie można tak odchodzić, dając szansę przeciwnikowi. Dobrze, prawy, czekał na prawy prosty. Marcin. No. I gdzie jest kontra? Powinien lewym prostym przeszkadzać, nie dać szans przeciwnikowi. Lewy w tułów. Odchodzi w prawo, oddala się od jego prawej ręki. Teraz w drugą stronę. Atak, dwa lewe, prawy. Troszkę chyba za mało jak na Gacka. On się nie wystraszy, się nie boi takich ciosów, które właściwie nie robią wrażenia. Teraz dobry atak, lewy, prawy w wykonaniu Gacka. Dwa lewe Marcina. No i nic po tych lewych. Dobra obrona na lewy prosty i szkoda, że nic się nie dzieje. Próba lewego sierpowego, prawy w tułów. Dobry lewy prosty Gacka. Szuka miejsca, jest troszkę szybszy od Najmana. Dobry lewy prosty, zablokował ten prawy niebezpieczny.
Dwa lewe. Ostrożnie walczy Marcin, nie wiem, czy to jakaś kontuzja. Zaczął tak ostro przed pojedynkiem, a tu kiedy już można po gongu, troszkę słabiej. Czeka na atak. Dwa lewe proste, trzy lewe proste, prawy w tułów. Sygnał na zakończenie pierwszej rundy. Atak. Jeszcze raz, lewy, prawy, tułów, tak, proszę Państwa, no. To są ciosy, które ważą. Oj, niedobrze, niedobrze. Gacek otrzymał ten cios. Nie wiem, czy będzie zdolny do podjęcia pojedynku. Sędzia Kozłowski mówi już osiem, dziewięć. Niestety, proszę Państwa, zostaje w narożniku. Jeden cios w tułów, pod prawy łokieć, nie zablokował i niestety walka zakończona. No nie podoba to się widowni, bo wszyscy oczekiwali, że po tym ładnym, dobrym początku w wykonaniu Roberta Gacka będzie kontynuowanie. Niestety mocny cios, a wiemy o tym, że Marcin Najman ma mocny cios. W poprzedniej walce pokonał Roberta Gacka w drugiej rundzie. W tym pojedynku zakończył wcześniej, bo już pod koniec pierwszej rundy. Zadowolony jest bardzo Przemysław Saleta, ale popatrzmy jeszcze, prawy ładnie wyłapał Gacek na rękawicę. Jeszcze raz prawy, lewy, prawy i prawy tułów, łokieć odstawiony troszeczkę za daleko od tułowia. Zobaczył to Marcin Najman i ulokował ten potężny prawy. A teraz jeszcze raz popatrzmy. O właśnie, było miejsce i wykorzystana okazja. I zwycięstwo, kolejne zwycięstwo Marcina Najmana, proszę Państwa.